Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
Halo?
Dzień dobry pani.
Dzień dobry.
Czy to jest redakcja poradnika domowego?
Tak, proszę pana.
Witam serdecznie, moje nazwisko Misiura. Proszę pani, dzwonimy w sprawie promocji książki Kingi Rusin w firmie Rusin PR. Chodzi o książkę pod tytułem Preparowanie lisa, czyli poradnik Kingi Rusin. Już momenty, już łączę.
Przepraszam, ja panu przerwę. Halo?
Już proszę pana.
Halo?
A halo, dzień dobry.
Dzień dobry pani, kłaniam się. Witold Martenka z tej strony. Reprezentujemy interesy pani Kingi Rusin, dziennikarki Kingi Rusin, która w tej chwili, proszę pani, jest na etapie przygotowywania książki Żyj i lżyj, która ujrzy światło dzienne już na początku przyszłego roku. W związku z tym chcielibyśmy z państwem nawiązać jakąś współpracę redakcyjną, jeżeli to jest możliwe, na zasadzie, wie pani, wymiany barterowej pomiędzy redakcją Dzień Dobry TVN a państwa poradnikiem domowym.
Ja pana połączę do działu promocji.
Ale proszę pani, bo jakby współpraca byłaby na takim poziomie redaktorskim.
Proszę pana, ja chcę panu przerwać i dać telefon do koleżanki, która zajmuje się recenzjami książek. To może ona...
Nie, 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 proszę pani zupełnie nie rozumie. My chcemy, żeby pani Kinga Rusin na łamach poradnika domowego mogła udzielać rad.
Radzić.
No więc ja chcę panu pokazać, zajmuje się koleżanka właśnie działem książek w poradniku.
Pani w ogóle nic nie rozumie. Proszę pani, może damy przykład na przykład, bo już mamy kilka porad napisane.
Proszę, niech pani zobaczy, jak to będzie brzmiało, tak.
Na przykład rzucił cię dla innej. I tu pani Kinga pisze tak. Jeżeli prowadzisz jakiś program w telewizji, to poinformuj swoich widzów o tym, jak kiepskim był kochankiem. Dla dodania pikanterii dorzuć, że wszystkie orgazmy udawałaś. Na przykład, prawda?
Albo na przykład jakie jest hasło pod tytułem Zobaczyłaś swojego przyjaciela z inną koleżanką. Proszę, jaka jest rada na przykład?
Skorzystaj z okazji i wygraj jeden z licznych programów, takich jak Gwiazdy tańczą na lodzie, Tańczący z gwiazdami czy Fabryka Gwiazd. Kiedy już wygrasz, poprowadź jakiś program w telewizji i wtedy poinformuj swoich widzów o tym, jak kiepskim był kochankiem w łóżku, prawda?
Albo na przykład co się dzieje, jak podgrzejesz na przykład chłodnik? Co można zrobić?
Jeżeli podgrzewasz chłodnik i masz...
To się nagrzewa.
No proszę pani, tak, ale pani zupełnie nie rozumie. No chodzi o pewną konwencję poradnikową.
Na przykład jak koń zmiażdży ci stopę, to jest co można zrobić na przykład?
Skorzystaj z okazji, poprowadź jakiś program w telewizji, na antenie którego poinformuj swoich widzów o tym, jak kiepskim kochankiem był twój ex-małżonek. No.
Proszę pani, czy państwo jesteście zainteresowani?
Proszę pana, jak najbardziej.
Dobrze, to co można... <laughs>
Coraz bardziej powiedziałabym.
I Figurski. Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w Eska Rock.
Więcej na www.skrok.pl.